Jeżeli jesteś przyszłym inżynierem, nie brak Ci pomysłów, a dwudziestoczterogodzinne wyzwanie nie jest dla Ciebie przerażające, to konkurs Symkaton jest właśnie dla Ciebie. Znajdujemy się na terenie Akademii Górniczo-Hutniczej przy współpracy z Wydziałem Energetyki i Paliw. Zorganizowaliśmy w tym roku drugą edycję Symkatonu. Zadanie finałowe pozostało niespodzianką aż do dnia dzisiejszego. Zatem studenci będą mieli pełne dwadzieścia cztery godziny na przygotowanie rozwiązania. Znaczy się, będą tu jedli, spali, a drugiego dnia przekonamy się, kto zwycięży podczas eksperymentu głównego.
Tym razem zadanie dla finalistów jest niemal z kosmosu. Tuż obok naszego budynku powstaje Centrum Badań Kosmicznych, więc idziemy w tego typu technologie. Uczestnicy mają za zadanie opracować wirnik, który najlepiej sprawdzi się w warunkach zadanych przez e, warunki konkursu. Wykonać symulację komputerową, a następnie wydrukować wirnik na drukarce trzy D. Tak powstały wirnik zostanie podczas testów zważony, zamontowany na helikopter, a następnie zostaną wykonane testy. Wygra zespół, który opracuje wirnik z największą siłą nośną. Zadanie nie jest proste, ponieważ prędkość obrotowa typowych śmigłowców czy też typowych dronów to jest kilka tysięcy obrotów na minutę. Jest to niezwykle duże wyzwanie dla symulacji komputerowej. Studenci mają do dyspozycji wszystko, co tylko chcą. Mogą korzystać z internetu, mogą korzystać z literatury, mogą korzystać ze sztucznej inteligencji. Proszę bardzo. Natomiast to, co wybiorą i jaki produkt zrealizują, jaki prototyp uda im się stworzyć, zależy tylko i wyłącznie od nich. Wygra najlepszy. Mamy dziesięć zespołów, to są najlepsze zespoły z całej Polski. Rywalizacja jest zawzięta.
Dzień dobry, cześć, ja nazywam się Marcel Kierozalski, jestem z drużyny Termity. Przyjechaliśmy częściowo z Warszawy i częściowo z Wrocławia. Wróciliśmy tutaj na te zawody, ponieważ w zeszłym roku bardzo dobrze się tutaj bawiliśmy, dobrze się tutaj czuliśmy, była świetna atmosfera i to też jest bardzo fajne właśnie wydarzenie, żeby sprawdzić swoje umiejętności inżynieryjne.
A dzisiejsze zadanie jest bardzo przyjemne, bardzo interesujący temat, który można faktycznie, praktycznie wykorzystać. E, póki co idzie nam dobrze.
Nazywam się Julia Anochim, jestem z A G H, studiuję na Wydziale Energetyki i Paliw i jestem z drużyny Dzień Przed. Uważam, że dzisiejsze zadanie jest bardzo ciekawe. Szczerze mówiąc, spodziewaliśmy się czegoś tego typu, aczkolwiek nie wiedzieliśmy, że akurat będzie to takie dokładnie zadanie, ale raczej jesteśmy dobrze nastawieni, także jesteśmy zadowoleni.
Nazywam się Łukasz Sadłowski, pochodzę z Politechniki Warszawskiej razem z kolegą Przemkiem. Jesteśmy zespół Paradygmat Sprężyny i pozdrawiam wszystkich z finałów Symkatonu dwójki. Spodziewaliśmy się, że będzie coś z, z elementami wirnikowymi, ale niekoniecznie sądziliśmy, że to będzie, będą łopatki, więc musieliśmy się trochę uzupełnić w wiedzę podczas pierwszych paru godzin. Natomiast mam nadzieję, że, że wyjdzie coś ciekawego i że będziemy w stanie tutaj konkurować z, z najlepszymi.
Robimy to z kilku, dwóch w sumie ważnych powodów. Raz, żeby kultywować tą kreatywność, innowacyjność wśród studentów, bo oni są jeszcze nie skażeni tymi ograniczeniami, które nakłada na nas życie i, i, i rzeczywistość. A drugi powód to jest, żeby rzeczywiście próbować modyfikować podejście do dydaktyki, zwłaszcza na uczelniach technicznych. Do tej pory było tak, że mieliśmy do wyboru właśnie teorię, później jakieś analizy i e, analityczne, takie tradycyjne i później laboratorium. My chcemy troszeczkę to zmodyfikować i wprowadzić właśnie pomiędzy to laboratorium a analizy tradycyjne, właśnie analizy numeryczne, czyli tą symulację. Kultywacja tej kreatywności i innowacyjności, otwartego umysłu młodych ludzi, które są niesamowicie cenne. To jest szansa dla nich, aby zobaczyć, jak w rzeczywistym świecie, tym już po studiach, no wygląda tak na dobrą sprawę w telegraficznym skrócie proces konstruowania nowych technologii i nowoczesnych urządzeń.
Już dziś zapisujcie się na trzecią edycję Symkatonu.
Zapraszamy!